Zapraszam na doradcę smaku, Michel Moreau. No i jajka, czy to zdrowe? Kiedyś ktoś zaczynał powiedzieć i udowodnić prawie, ale nie zdążył, że jajka są niezdrowe. To nieprawda. Niezdrowe dziesięć pączek pełny tłuszczu, tak, jajka zdrowe. Jem często, czy nie wyglądam na zdrowy? I do tego dzisiaj przygotujemy sałata Cezar. I do tego mam oczywiście sałata rzymska. Pieczywo tostowe, jajko na twardy, parmezan, cytryna, anchois, czosnek, pieprz czarny, musztarda ostra, sól i oliwa z oliwek. No i sałata Cezar. Każdy kiedyś jadł, albo chciał zamówić, albo zamawiał. Żeby ja przygotował się, ja wolę te chrupiące, malutkie liście, tego już nie będzie potrzebne. Przygotowałem sałatę, no ona będzie tutaj teraz w boku. Ten pieczywo tostowy jest, żeby robić chrupiący, nie za tłusty, dobre grzanki. O, coś takiego. To szybko idzie. Oni będą lekkie smażone, aby były niespalone, tylko że chrupiące. Trochę olej. I nie chcemy piany pieczywo po oleju, tylko że chcemy grzanki chrupiące, piękne. No i nasze Cezary tam w kuchni. Historia mówi, że poszli gości, ostatni gości, towary już miał coraz mniej w lodówce i brał co został. Miał grzanki, miał parmezan, sałata. I wymyślał taką sałatą, która oczywiście a potem się zmieniła troszeczkę, na przykład te anchois. Ale tak się urodziła ta sałata Cezar, przypadkowa. Teraz jedna rzecz pewna, kiedy jedna sałata ma prawie ponad czterdzieści lat i była zrobiona na całym świecie, są różne interpretacje, są różne modyfikacje. Ciekawe byłoby nawet poczytać wasze interpretacje albo modyfikacje o sałata Cezar. Czemu nie? Mógł być ciekawy. I już widać, że już w ogóle olej nie ma na patelni, prawda? Dlatego, że uważajmy, żeby nie dać za dużo. Mówiliśmy o jajkach, które są zdrowe, żeby to był zdrowy też. O, mam was. Grzanki są, widać, że są chrupiące, ale żeby nie były za suche też. Muszą być przyjemnie. I teraz wartości jeden ząb, czosnek. Teraz jeżeli lubimy dużo czosnek, można, ale nie polecam, nie ma sens. Ten czosnek nie ma pokrywać smaku sałaty. I już tu wystarczy. Super. Teraz mogę posypać ich tutaj, żeby nie były tłuste. Trzymamy w boku. Sałata jest. Teraz co robimy? Przyprawimy. Sól, pieprz czarny, żeby był czuć, ale też żeby nie był za, za ostro. Wszystko ma być równo. Parmezan.
Oliwa. Już będę mieszał trochę. A jedna rzecz fajna, kiedy mieszamy tak, że kiedy postawimy już na talerze, ta sałata jest przyprawiona, jest mieszana. Nie ma tak, że dostaniemy sałata, polewamy na wierzchu winegret albo sos i potem trzeba mieszać ponownie. Myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawy i dobry sposób, żeby przyprawić naszą sałatę. I wiadomo, że ten sos będzie wszędzie. Cytryna. No właśnie, jajko. Nie kroimy go, tylko że złamany będzie. Tak była pierwsza receptura. Oczywiście, żeby nie były też za duże. On jest złamany tak w kawałkach, ale nie musi być krojony, piękny. Tak była zrobiona. Dzisiaj szanujemy tradycję od naszego Cezara i od tradycja e, od zdrowej żywności z jajkiem. I co brakuje teraz? Możemy kroić ich trochę. Ale nie są siekane, są takie krojone, żeby był wszędzie. Jeżeli zostawiam te filet z anchois cały, to będzie trochę szkoda, że większość gości będą bez anchois. Mamy ją, widać, że jest wystarczająco przyprawiona, można spróbować. Teraz już możemy te większej liście postawić. Anchois musi być również. Michela, co z grzankami? O, zapomniałem. Nie, nie zapomniałem. Posypiemy na wierzchu. Oni są zimne, oni są chrupiące, nie są tłuste. Mają przesmak czosnkowy, który podałem na końcu. Teraz możemy się pobawić troszeczkę, jeżeli mamy ochotę. Trochę ten parmezan fajnie będzie wyglądał. Jeżeli mamy ochotę na coś mocniejsze, proszę w takim razie do oliwa pomieszać trochę ostra musztarda, mieszać tego wszystkiego i kiedy dolewamy oliwa, już będzie z musztardą i będzie ostrzejszy. Dzisiaj robiłem klasika wersja, żeby podziękować Cezar, że kiedyś wymyślał ta sałata, która jest pyszna, naprawdę. No i po kilku minutach mamy tradycyjna, ulubiona sałata Cezar. Receptura można znaleźć na stronie internetowej Doradca Smaku z jajkiem i zdrowy. Życzę Was smacznego i do zobaczenia. A ten przepis i pozostałe znajdziecie w książce Doradca Smaku.